Interpelację tylko złożę. Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, chciałbym do, tutaj do starosty, powie mi, dlaczego został zdjęty Telebim. Nie ma Telebimu, który był po prostu wizytówką jakby dla informacji dla Leska, został zdjęty. Jaka to była przyczyna, czego to zostało? Tak. Dziękuję bardzo.
Proszę. Radny Małecki.
Proszę. Ja już tutaj od bodajże od prawie ośmiu miesięcy zgłaszałem w interpelacjach, żeby odpowiedziano mi pisemnie, jakie jest źródło pochodzenia pieniędzy na budowę modernizacji drogi w Jankowcach i w miejscowości Rybnik. Jaka została podjęta uchwała lub w tej sprawie, jakie podjęte zostały kroki w ogóle. My na ten temat po prostu nie mamy żadnej informacji. Skąd te pieniądze miały się wziąć, jakie decyzje były w sprawie modernizacji tych dróg. Już po prostu czekam chyba od ośmiu miesięcy i na dzień dzisiejszy nie mam żadnej informacji na ten temat. Następna rzecz, mówimy o oszczędnościach. Panie starosto, tutaj wyśmiano mnie i to powtarzam kilka razy i będę nadal powtarzał, jeżeli chodzi o budowę drogi w miejscowości Stańkowa. Nie wiem, kto podjął tą decyzję, nie wiem, czy zarząd, bo na dzień dzisiejszy nie mam informacji. Wiem, że, że Państwo przegłosowaliście wszystkie wnioski, jakie tylko potrzeba, potrzebne były dla Was, gdzie w chwili obecnej deficyt naszego budżetu jest większy o trzysta dziewięćdziesiąt tysięcy. Mówimy o oszczędnościach. Właśnie nie wiem, na czym ta rzecz polegała. Czy to e, są jakieś właśnie koleżeńskie przysługi kosztem mieszkańców powiatu, bo budową tej drogi mieszkańców powiatu nikt nie był zainteresowany. Jednoznacznie można było przekazać te środki, mogło, można było przekazać na drogę w miejscowości Zwierzyń, czy Wańkowa, czy Łukawica. Przecież te drogi są priorytetem dla naszego powiatu. Do dzisiejszego dnia tego nie zrobiono. Mówimy, panie starosto, o oszczędnościach, a niech pan zacznie od siebie, dobrze? Może obniżyłby pan sobie po głowie. Ja dziękuję.